Cześć! W tym filmie przyjrzymy się soundbarowi Philips TAB 6309/10, czyli modelowi, który mimo swoich niewielkich gabarytów ma moc. Ale najpierw przyjrzymy się temu, co znajdziemy w kartonie. Oprócz listwy i subwoofera w kartonie znajdziemy pilot z bateriami, przewody zasilające, wspornik naścienny oraz skróconą instrukcję obsługi i kartę gwarancyjną. Soundbar jest w kolorze czarnym. Od góry jest wysokiej jakości tworzywo sztuczne, a od frontu i po bokach materiał. To, co na pewno rzuciło Wam się w oczy, to niestandardowa konstrukcja subwoofera, ponieważ ma tą samą szerokość co głębokość, co czyni go subtelnym subwooferem. Ale to nie wszystko. Czarna siatka po dwóch stronach wskazuje na zastosowanie podwójnego głośnika niskotonowego. Z tyłu widać też nóżki, dzięki nim soundbara możemy ustawić w dwóch pozycjach, pionowej oraz poziomej. Jest to idealne rozwiązanie, kiedy nie ma miejsca na subwoofer. W moim przypadku subwoofer idealnie zmieścił się pod komodą. Podobnie jest z listwą, która również jest sporo mniejsza niż w innych soundbarach. Wyposażony został w złącze HDMI i ARC, wejście optyczne, jack 3,5 mm oraz USB. Możemy też połączyć się z nim za pomocą Bluetooth w wersji 5.3. A teraz przejdziemy do specyfikacji. TAB 6309 ma moc maksymalną 320 W, 160 W RMS. Jest w konfiguracji 2.1 i składa się z dwóch głośników wysokotonowych, lewy oraz prawy, dwóch głośników pełnozakresowych, lewy oraz prawy oraz dwóch 4,5 calowych głośników niskotonowych, które znajdują się w subwooferze. Soundbar z uwagi na swoje niewielkie gabaryty zaskakuje mocą. Łącznie mamy zatem do dyspozycji 6 głośników, które ze wsparciem najbardziej popularnych technologii dźwięku, które ten soundbar obsługuje, zapewnią realistyczne wrażenia podczas wieczornych seansów. Soundbar obsługuje technologie takie jak Dolby Atmos, Dolby Digital, Dolby Digital Plus, DTS Digital Surround, Dolby Mat oraz Dolby True HD. Nie zabrakło również obsługi DTS Virtual X. Dolby Atmos to obecnie obowiązkowy format dźwięku przestrzennego, który implementowany jest do większości nowych produkcji filmowych. Ten soundbar ma profil zaledwie 37 mm. Dzięki ultra smukłej konstrukcji ten zestaw audio zmieści się nawet pod telewizorami z niższymi podstawami. W ustawieniach soundbara znajdziemy tryby predefiniowane, takie jak film, muzyka, głos oraz stadion, dzięki którym w szybki sposób ustawimy dźwięk adekwatny do wyświetlonego obrazu. Możesz regulować głośność soundbara za pomocą pilota od telewizora. Jeżeli posiadasz telewizor Philips Ambilight z funkcją EasyLink, możesz również zmienić tryb predefiniowany, regulować niskie i wysokie tony za pomocą menu w telewizorze.
Podsumowując, soundbar Philips TAB6309 to zestaw audio o ultra smukłej konstrukcji. Ma moc maksymalną 320 W, 160 W RMS, jest w konfiguracji 2.1, obsługuje popularne formaty dźwięku, w tym Dolby Atmos oraz DTS Virtual X, wyposażony został w tryby predefiniowane, obsługuje Philips EasyLink, wykonany z wysokiej jakości materiałów, ma możliwość powieszenia na ścianie. Soundbar TAB6309 jest idealnym soundbarem, jeżeli lubisz minimalizm, masz mało miejsca lub po prostu większy soundbar nie zmieści się pod Twoim telewizorem.
Tender and emotional, sexual bender. Mess me up, yeah, but no one does it better. There's nothing better. That's just the way you make me.
Dzięki za obejrzenie. Jeżeli się podobało, zostaw lajka oraz kliknij subskrybuj, żeby być na bieżąco. Cześć!